Witam serdecznie. Dzisiaj bardzo króciutko na temat bardzo istotnej e, informacji. Dlaczego? Dlatego, że Wenus zmieniła znak zodiaku. Wiemy, że Wenus jest karaką wyjazdów, podróży, dobrego samopoczucia, harmonii, ale co istotne dla wielu e, osób? Związki, relacje, małżeństwo. Dlatego jest to bardzo ważny czas na to, aby podejść do tego dojrzale. Jak bardzo jesteśmy dojrzali, to ten czas właśnie pokaże. Wiemy, że baran jest bardzo mocno pod energią Marsa. Taki agresywny czasami z, z natury, jest bardzo niecierpliwy, a Wenus jest w naturze pasji. Czyli wiemy, że tutaj ogień jest bardzo mocno rozdmuchany, dlatego istotne jest to, aby na spokojnie, z głową, dojrzale i co najważniejsze z cierpliwością podchodzić do relacji, podejmowania decyzji, jeśli chodzi o wyjazdy, o podróże i również w zależności od tego, w którym domu masz tą Wenus, to również ukaże nam pewien aspekt, gdzie ta cała energia będzie się manifestować. To, co jest równie istotne i ważne, że ta Wenus nie jest sama. Ta Wenus jest razem z Jowiszem, tworzy Guru Shukra Jogę. Jest to joga wiedzy, mądrości, jest to joga, która pomaga nam w tym, abyśmy z mądrością, z dojrzałością podchodzili do spraw. Wiemy, że ta Wenus jest bardzo blisko Słońca, co jest też istotną <laughs> informacją, dlatego że ważne jest to, aby ego troszeczkę odłożyć na bok, ale z drugiej strony nie tylko koncentrować się na sobie, swoich potrzebach, ale pamiętać, że interakcja z drugą osobą, interakcja czy związek polega na tym, że dwie osoby chcą coś powiedzieć, mają swoje potrzeby, mają swoje również pragnienia. Wiemy, że jest minimum pięć rodzajów wyrażania uczuć i w astrologii możemy zobaczyć, w jaki sposób chcemy te uczucia wyrażać, co jest dla nas ważne, co jest dla nas istotne. I ten aspekt widzimy w nakszatrach, czyli w gwiazdach, które są bardzo wysoko. Wiemy, że w astrologii wedyjskiej mamy dwadzieścia siedem gwiazd, mamy dziewięć planet i mamy dwanaście znaków zodiaków. Więc specjalna nakszatra w Twoim personalnym horoskopie ukaże, w jaki sposób chcesz podejść do relacji, do związków, co jest dla Ciebie istotne. Tylko tak króciutko, jeśli ktoś na przykład jest w nakszatrze, która jest pod władaniem Słońca, to bardzo istotne jest to, aby mieć partnera, który będzie zwracał na nas uwagę, który poświęci nam czas, gdzie nie będziemy się czuć ignorowani. Więc w ten sposób jesteśmy w stanie zobaczyć, która nakszatra jest dla nas istotna i ważna, naturę tej nakszatry i to powie nam, czy da nam informację, w jaki sposób te rzeczy wyważyć, jak pomóc sobie, ale też również w jaki sposób pomóc drugiej osobie, swojemu partnerowi. Więc do dzieła. Jest to bardzo pomyślny czas dla wielu z nas, dlatego że jest to bardzo dobry układ, ale jeśli zabraknie w nas tej cierpliwości, to relacje, związki partnerskie będą pod trudnym, że tak powiem, pod trudnym takim znakiem zapytania. Dlaczego? Dlatego, że będzie za dużo pasji, będzie za dużo tej energii złości, gniewu i frustracji. Musimy pamiętać o tym. Jak będziemy pamiętać, lepiej zaangażować tego Jowisza tam, czyli planetę mądrości, wiedzy i zrozumienia i cierpliwości, niż tą, ten znak zodiaku. Ten znak zodiaku pozwoli tobie inicjować pewne rzeczy, wystartować w, w nowym, w nowym kierunku, ale ma to do siebie, że natura Marsa jest również destrukcyjna, czyli bądźmy ostrożni w tym, w jaki sposób podejmujemy decyzje, jak integrujemy się w społeczeństwie, wszystko, co ma związane również z podróżami. Planujcie te podróże, planujcie wyjazdy. Niedługo majówka, więc bardzo dobry czas na, na to, aby zaplanować ten czas. Ok, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia. Namaste.